Dzień dobry, witajcie na Salowy Dwór, weekend, a przy okazji opowiemy o Toyocie, bo o Toyocie jeszcze nie opowiadałem. To najlepsza okazja, chwila ciszy, chwila spokoju, żeby coś o niej opowiedzieć więcej. Samochody terenowe, taki był temat e, wtedy programu, e, konkurencji mojej z Przemkiem Szafrańskim. E, terenówki, które zawsze stały obok mnie, nigdy mnie nie pociągały, nie przyciągały. E, gdzieś to taplanie się w błocie e, było poza mną. Do dzisiaj nie lubię tego błota tak naprawdę, ale jedyne błoto, które toleruję, to na motocrossie, żeby się, że tak powiem, e, upaprać. Natomiast jest to coraz bliżej mnie. E, Przemek wciągnął mnie w inny świat tą konkurencją. On zadecydował o tym, co będziemy budować i okazuje się, że ten świat jest też piękny i zacząłem rozumieć tych wszystkich ludzi, którzy, którzy kochają samochody terenowe, bo naprawdę jest to mega, mega, mega fan. Rozpoczynając budowę tego samochodu, wybrałem Toyotę H J czterdzieści pięć, dlatego że ten samochód bardzo mi się zawsze podobał, był ordynarny, prosty, miał przepiękne kształty, ale według mnie nie do końca te kształty były wyeksponowane przez fabrykę. Może wtedy były takie czasy, te samochody były za niskie, zbyt chude, zbyt proste. Oczywiście ta prosta konstrukcja była stworzona po to, żeby były bezawaryjne i żeby były na tyle wąskie, żeby mogły wszędzie wjechać. Rzeczywiście te samochody bardzo dobrze się sprawdzały. Natomiast mój pomysł był bardzo prosty. Silnik. Silnik diesla, który był w tym aucie sześciocylindrowy o mocy stu koni. Bardzo dobra jednostka tak naprawdę, ale jednostka, która pozwala się e, przemieszczać, pozwala e, pokonywać jakieś e, Tereny, trudne warunki, natomiast nie daje e, frajdy. Postanowiłem, żeby utrzymać się w klimacie japońskim, bo to było bardzo e, dla mnie ważne, że skoro Toyota, e, to i taki japoński styl, e, który musi w tym aucie pozostać z każdym detalem. Trochę twardości, trochę męskości, no i oczywiście nadać mu charakteru i pokazać, że ten kształt, zobaczcie, te ordynarne śruby, te ordynarne przetłoczenia na drzwiach, te ordynarne zawiasy nawiązywały bezpośrednio do tych samochodów, które są kochane przez świat, czyli Mercedes klasy G, który wywodzi się przecież z wojska, czy Hummer, który też wywodzi się z wojska. Wydaje mi się, nie wiem, sami ocencie, że udało mi się to wszystko pokazać na tyle, że to piękno i ordynarność tego samochodu w każdym calu została wyciągnięta na zewnątrz. Wracamy do tego, że japoński styl. Japoński styl, dlatego japoński silnik. Silnik z Lexusa, czyli z Toyoty też, tak? V osiem, jeden U Z. Silnik bardzo niedoceniany. Lekka konstrukcja, mimo tego, że ma osiem cylindrów, bo silnik Lexusa, oczywiście bez turbin, waży niewiele więcej niż jeden dziewięć T D I Volkswagena i to jest niesamowite. A mamy osiem cylindrów. Samoloty latają, zobaczcie. Mamy osiem cylindrów i duże możliwości. Na początku mówię, ośmiocylindrówka wystarczy, ale później to, co kocham najbardziej, czyli turbiny, które dają nam ogromne możliwości. Dają nam możliwości dźwięku, dają nam możliwości mocy, dają nam możliwości momentu obrotowego i dają nam możliwość zrobienia tego, co my, jeżdżący w motosporcie, kochamy najbardziej, czyli strzały z rury wydechowe, ogień, podtrzymania, launch control i tak dalej, i tak dalej. E, dlatego wylądowało biturbo, jeden U Z biturbo. Japoński silnik. Jedyną rzeczą, która nie jest tutaj japońska, jest skrzynia biegów. Skrzynia biegów połączona z tym silnikiem, z jeden U Z, za pomocą e, specjalnej kryzy. E, skrzynia osiem H P, montowana w bardzo wielu samochodach. B M W, Audi, Land Rover, Range Rover, Jaguar, czyli cała paleta samochodów, bo jest to jedna z najlepszych skrzyń na świecie. Skrzynia, która bardzo szybko reaguje, świetnie zmienia biegi. Do tego sterownik Lamika, polskiej firmy, który jest w stanie perfekcyjnie tą skrzynią zarządzać, czyli mam dwanaście programów, każdy program jest skonfigurowany idealnie przeze mnie, czyli nie zmieniaj biegów sam, startuj od dwójki, jedź w trybie automatycznym, spokojnym, jedź w trybie sport, tak jak mamy w samochodzie i później już przechodzimy za każdym razem level wyżej, tak żeby ten bieg na przykład bił, ta skrzynia biła biegi tylko do góry, albo biła tylko na dół, albo czekała na mój sygnał z łopatek, albo z wajchy. Zobaczcie, a propos łopatek.
Proszę. Klik, klik, klik. Minus, plus. Naciskając minus i plus włączamy wsteczny. Dwa naraz schodzimy, mamy luz. Oczywiście tutaj jest przełącznik programów i ten mały wyświetlacz tutaj pokazuje, na którym programie skrzyni jesteśmy, jaką mamy temperaturę skrzyni biegów. I te tylko informacje, które są bardzo konieczne. Dlaczego jest taki mały wyświetlacz? Dlatego, że chciałem zachować ten charakter z tymi zegarami w środku, tutaj, które są fabryczne, bo jednak one są przepiękne i nam przypominają cały czas o tamtych latach, o tych latach siedemdziesiątych, w których te samochody powstały. Czyli taka surowość. Plus oczywiście kierownica. Kierownica, zobaczcie, żeby nawiązać do tego J D M-owego stylu, prawda? Kierownica ściągana. Pokazywałem to w programie. Nie wiem, czy widzieliście takie a, filmiki e, na story, e, gdzie zakładamy, przekręcamy kierownicą i robi dzwoneczek. Pang! Taki J D M-owy styl. No i kupiłem taką e, nabę, ale też dosłyszałem później, że kto, co któraś tylko dzwoni. Moja oczywiście okazało się, że nie dzwoni, bardziej stuka. Chciałem, żeby zakręcić, było ping, no ale nie udało się, ale ten J D M-owy styl jest. Zobaczcie, łopatki, łopatki z Lancera Evo dziesięć. Takich samochodów dużo przerobiliśmy do motorsportu, czyli takich części zostaje. Oczywiście zrobiony do tego adapter i te łopatki tu genialnie wyglądają i genialnie z tamtą skrzynią pracują, ale dodatkowo, żeby tutaj jeszcze dodać taki smaczek i wisienkę motorsportu, zobaczcie, wajcha zmiany biegów. Normalna wajcha od sekwencyjnej skrzyni biegów, tak, wyfrezowana. I teraz jak to zrobić, skoro w sekwencyjnej skrzyni biegów mamy drut lub linkę, która trafia do skrzyni. Pomiędzy jest a, czujnik cutoffa, czyli e, czujnik, który czuje siłę na ręce i tnie ignition cut i fuel cut. Jak to zrobić w skrzyni automatycznej, gdzie tego połączenia tej wajchy z tą skrzynią nie ma? Zobaczcie, dwa czujniki wstecznego z Hondy Civic, też z Japonii, od biegu wstecznego. I w tym momencie, kiedy naciskam do tyłu, naciska się czujnik, daje sygnał do skrzyni biegów i bije biegi na dół. Kiedy naciskam w drugą stronę, tu bije na dół, a tutaj bije do góry, tak? Bije biegi na dół, sygnał i bije biegi do góry. Jak zrobiłem wsteczny na tej dźwigni biegów? Dwa razy do przodu. Klik, klik, nieważne z której pozycji, pach, mam wsteczny. Czyli jesteśmy w stanie bardzo szybko, niezależnie na którym biegu jesteśmy, włączyć wsteczny i wycofać. W terenowym aucie jest to bardzo ważne. Nieważne, czy mamy ósmy bieg, piąty, szósty, minus, plus, albo dwa razy tym do przodu, wsteczny i już szybko cofamy. Także ta skrzynia jest genialnym rozwiązaniem. Skrzynia połączona jest z reduktorem od Patrola, czyli no nie toyotowskim już, ale dalej jest to Japonia. Zobaczcie.
Jak to fajnie tutaj wszystko spasowało. Reduktor i oczywiście wał do tyłu, wał do przodu. Chciałem zostawić seryjne mosty. Seryjne mosty Toyoty H J czterdzieści pięć. Natomiast e, informacje, które zebrałem w sieci, e, gdzie kontaktowałem się też z ludźmi, którzy Toyotami się zajmują, Land Cruiserami, e, też H J, powiedzieli, że jeżeli ja chcę zrobić tutaj moc czterystu koni w górę, to tamte mosty nigdy nie wytrzymają. I nawet Toyociarze, e, jeżeli zadałem im pytanie, jakie mosty zastosować, to nawet Toyociarze odpowiadają mosty od Patrola Y sześćdziesiąt jeden. To są najmocniejsze seryjne mosty, które wytrzymują najwięcej i też dlatego takie mosty tutaj, e, wylądowały. Oczywiście przez polską firmę robione wahacze pod Rzeszowem, e, I O D firma. Zakupiłem takie rzeczy, bardzo dobre, sprawdzone, też do Patrola. To wszystko połączyłem z ramą Toyoty, bo tutaj została rama, słuchajcie, Toyoty. Nie chciałem tej ramy zmieniać, tylko ją powzmacniałem. Zobaczcie, tutaj dodatkowe zastrzały, rurki, wzmocnienia, dodatkowe blendy tutaj, gdzie mamy, e, mocowane wahacze i drążki. Amortyzatory wykonane na zamówienie ze zbiorniczkami na zewnątrz. Takie zbiorniczki są po to, żeby tutaj w zbiorniczku był olej i gaz, tak żeby amortyzator tego oleju nie nagrzewał i tego gazu przede wszystkim, który się znajduje tu, pomiędzy, tu jest w środku tłok. Tu odkręcimy ten a, dekielek. Tutaj mamy normalnie wentylek bardzo podobny do tego, który jest w kołach, tak? Pompujemy azotem od sześciu do szesnastu barów e, i wtedy to ciśnienie, które tutaj zadamy w tym e, zbiorniczku, powoduje inną charakterystykę zawieszenia. Dlaczego chciałem takie zawieszenie? Dlatego, że ja chcę mieć samochód uniwersalny. Nie chciałem mieć samochodu tylko w teren, gdzie to zawieszenie będzie miękkie, tylko chciałem też dopompować, ustawić zawieszenie tak, żebym mógł bardzo szybko i normalnie podróżować tym autem też po drodze i jeździć bardzo szybko po zakrętach. I ten samochód rzeczywiście świetnie zaczął się prowadzić i w terenie, co terenwizja udowodniła, bo ja nie potrafię tak jeździć w terenie jak oni. Natomiast potrafi też jeździć po asfalcie, a to kocham najbardziej. Kocham równy szuter, taki wiecie, a la Paryż-Dakar. I to jest piękne, fajne i przyjemne. Slajdy, hopy, skoki i to jest, to jest cudowne. I to się udało w tym aucie uzyskać, że ta charakterystyka samochodu na w miarę równą nawierzchnię i na mocno połamaną drogę, taką terenową, jest e, osiągnięta.
Słuchajcie, paka. Paka jest wykonana od podstaw e, przeze mnie. E, próbowałem remontować tą oryginalną, przerabiać, poszerzać i tak dalej. W pewnym momencie doszedłem do wniosku, że to w ogóle nie ma sensu, bo ona była w takim stanie, że e, naprawa tej paki by kosztowała mnóstwo czasu i nic by z tego nie było. Paka na tyle jest prosta, że kupiłem odpowiednią blachę, odpowiednią wyprofilowałem, tu zrobiłem formy na to i to jest też z metalu, to możecie podejrzeć w T V N Turbo, jak to robiłem, wytłoczone. Wszystkie połączenia są cynowane i później cała paka wylądowała w ocynku. Też jest to w telewizji, czyli ta paka nie zardzewieje nam nigdy. Wycięte litery Toyota, te, to, te litery są przyspawane przed ocynkiem do tej burty, zobaczcie, żeby ten charakter też tej Toyoty, żeby też ten charakter Toyoty zostawić. Wszystkie auta z tamtych lat i nawet trochę młodsze, ten napis Toyota tą czcionką mają zawsze na tylnej klapie. Lampy, oczywiście wariacja po mojemu, japoński napis. I teraz konkurs. Piszecie, że chcecie kubeczek mój, to teraz dla trzech pierwszych osób, które pod filmikiem napiszą i oczywiście polubią kanał, mają subskrypcję, rozszyfrują, co ten napis japoński znaczy, lecą trzy kubeczki na wasz adres. E, co dalej? Te wszystkie, słuchajcie, poszerzenia. Układ wydechowy zrobiony cały przeze mnie. Te progi ażurowe, które są spawane z tych małych kawałków rurek, to jest też projekt autorski. Myślę, że to pasuje właśnie taka ażurowa, mocna konstrukcja do tego charakteru męskiego tego samochodu. Tak samo i ten przedni zderzak. To jest, zobaczcie, wszystko wykonane, gięte z kawałków rurek specjalnie do tego samochodu. To nie jest kupowany element. I myślę, że też ta, ten zderzak przedni z tą schowaną wyciągarką stworzył pewien klimat tego samochodu, który do tego samochodu pasuje. Jeszcze jedno, oglądacie filmiki na pewno, jak ktoś filmuje tutaj Toyota, jedzie, widzi silnik, tak, i później, co mówią na końcu? Bye, bye. A wy zobaczycie, jak ten samochód jeździ.